Jest godzina siódma piętnaście. Temperatura super. Później też nie ma być tak gorąco, ponieważ w ostatnich dniach temperatura spadła do coś tam poniżej trzydziestu stopni. Jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. Jestem w drodze na dworzec. Znów GoBus. Gdzie jedziemy? Powiem wam za chwilę, ale najpierw czołóweczka.
I znów muszę nagrywać nowy komentarz. Niestety, hałas silnika, klimatyzacji, a także telefonów komórkowych, w których, uwierzcie mi, każdy oglądał coś innego, był zbyt denerwujący, a więc w trosce o wasze uszy zdecydowałem się na wypolerowanie mojej relacji. Dzień dobry, dzień dobry. Wyjechaliśmy z lekkim opóźnieniem, ale jak widzicie, już jedziemy i mamy pierwszy kilometr za nami. Pierwszy z trzystu, które mamy dziś do pokonania, ponieważ jedziemy do Luksoru, którego jestem bardziej ciekaw niż piramid.
Przepraszam za brudną szybę, jeśli jest ona widoczna. Tak więc prawdopodobnie niewiele będę filmował, ale coś tam spróbuję.
Za bilet do Luksoru zapłaciłem trzysta siedemdziesiąt funtów egipskich. Mogę sobie tylko wyobrazić wasze zdziwienie, skoro za bilet do Kairu, oddalonego od Hurghady czterysta kilometrów, zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt funtów. Otóż jeszcze parę dni temu ten bilet do Luksoru kosztował trzysta dwadzieścia funtów. Niestety, cena paliwa znów poszybowała w górę i na dzień dzisiejszy bilet na autobus, którym ja jechałem do stolicy Egiptu, kosztuje czterysta, a bilet do Luksoru również zdrożał o pięćdziesiąt funtów. Oczywiście, ktoś mi może powie za chwilę, mogłeś jechać do Luksoru parę dni temu, albo wtedy, kiedy mieszkałeś w El Quseir, zaledwie rzut beretem od Luksoru.
A ja go wtedy zapytam, dlaczego przy tych wszystkich ulepszeniach, nowych technologiach, w tym skomputeryzowanym świecie, za wszystko musimy płacić więcej. I znów filozofuję, a obiecałem sobie, że już nie będę. A poza tym lepiej trzymać się z daleka od takich głupich pytań. Jesteśmy pięć kilometrów od El Dahar i przejeżdżamy obok międzynarodowego lotniska w Hurghadzie, które należy do tercetu najbardziej ruchliwych w Egipcie. Na pierwszym miejscu jest oczywiście Kair, a na trzecim Sharm el-Sheikh. No i proszę bardzo, już za chwilę na lotnisku w Hurghadzie wyląduje samolot z nowymi gośćmi. Podobno nie należy martwić się na zapas, ale mnie już od wczoraj prześladuje myśl, jak bardzo skomplikowana będzie ta moja wyprawa do Luksoru. Rzecz w tym, że miasto zajmuje czterysta szesnaście kilometrów kwadratowych. Nil dzieli go na część wschodnią i zachodnią, a miejsca, które chcę odwiedzić, znajdują się po obu stronach rzeki. Już sama jego nazwa, która oznacza miasto pałaców, mówi sama za siebie. Arabscy najeźdźcy z siódmego wieku, widząc wszystkie świątynie, byli pod wrażeniem, że są to pałace królewskie. Mój hotel znajduje się po stronie zachodniej, a autobus, jak dobrze pójdzie, przywiezie mnie na wschodnią stronę Nilu. Prawdopodobnie mój transfer na przeciwległy brzeg Nilu będzie mnie kosztował więcej niż bilet z Hurghady do Luksoru. Planuję również odwiedzić dwa inne miasta, ale ponieważ są one wciąż w strefie bardzo ambitnych planów, pozwólcie, że chwilowo zachowam je dla siebie. To już chwila, jak przekroczyliśmy pierwszy checkpoint, czyli bramki wjazdową i wyjazdową z Hurghady. Widzę również, że trochę niefortunnie wybrałem to miejsce w autobusie. Krajobraz po jego lewej stronie jest o wiele ciekawszy. Może uda mi się wracać w ciągu dnia i wtedy usiądę po właściwej stronie autobusu.
Jedziemy już prawie dwie godziny, a tu wciąż górki i pagórki. Nie wiem jak wy, ale mnie ten krajobraz wydaje się ciekawszy niż ten, z którym mieliśmy do czynienia w drodze do Kairu. Oczywiście brakuje mi tu trochę zieleni, ale z tego co wiem, i na nią się doczekamy. A teraz pozwólcie, że wrócę na chwilę do poprzedniej relacji, bo wiecie, że robię to czasami. A zwyczajnie muszę wam o tym powiedzieć. Otóż okazało się, że inauguracja tych wszystkich zmian w Gizie nie wypadła najlepiej. Na dzień dobry mający powód do niezadowolenia właściciele bryczek i wielbłądów zablokowali drogę prowadzącą do Sfinksa i piramid. Oczywiście nie muszę wam mówić, że nie obeszło się przy tym bez korków, policji, aresztowań i totalnego chaosu. Zmiany zaczęto wprowadzać pierwszego kwietnia, ale tak naprawdę dopiero tydzień później można było doświadczyć ich w pełnej okazałości. Wspomniałem już, że piramidy odwiedza rocznie dwa i pół miliona turystów, czyli około siedem tysięcy dziennie. ósmego kwietnia autobusy elektryczne i meleksy w ciągu tylko czterech godzin przewiozły prawie czternaście tysięcy osób. Mieliśmy właśnie półgodzinną przerwę w naszej podróży do Luksoru.
W każdym razie do Keny mamy już tylko czterdzieści kilometrów, ale od Keny do Luksoru jeszcze kawałek został. W tym miejscu zaznaczę, że autobusy miały być klimatyzowane, a nie były. Mówię w czasie przeszłym, ponieważ minęło parę tygodni i możliwe, że coś zrobiono w tej sprawie. Autobusy były zatłoczone i nie wszystkim chętnym udało znaleźć się w nich miejsce. Jak zapewne pamiętacie, właściciele bryczek i wielbłądów mogli spodziewać się wydzielonych dla ich serwisu terenów. Niestety, zarówno konie, jak i wielbłądy przechadzały się beztrosko po nowych drogach, co stanowiło poważne utrudnienie dla pojazdów. Właściciele koni i wielbłądów zaczęli obrzucać autokary czym popadnie, co skończyło się aresztowaniami. A propos, te nowo wybudowane drogi są zbyt wąskie, co uniemożliwia minięcie się dwóch autobusów. We wszystkie zmiany zainwestowano dwadzieścia milionów dolarów i przynajmniej na tę chwilę za dobrze to nie wygląda. Właśnie wjechaliśmy do Keny, ale poproszę jeszcze o pół minutki, abym dokończył temat, który zacząłem. W celu rozładowania sytuacji w pobliżu piramid i Sfinksa zostały wpuszczane jedynie autokary, na pokładzie których było więcej niż trzydzieści pięć osób. W całym tym bałaganie i trzydziestostopniowym upale do transportu turystów dołączyły autokary spalinowe. Na zakończenie dodam, że firma odpowiedzialna za zmiany nie przyznaje się do winy, a w ich oficjalnym oświadczeniu możemy przeczytać, że cały ten chaos spowodowany był pominięciem wdrożenia niezbędnych zmian ujętych w zatwierdzonym wcześniej planie.
Przepraszam najmocniej, ale zafascynowany tą soczystą zielenią zapomniałem się i zaniedbałem was na chwilę. Tak dla przypomnienia, jesteśmy daleko na południu Egiptu i przemknęliśmy dosyć sprawnie przez miasto Kena, gdzie temperatury w okresie letnim dochodzą do pięćdziesięciu i ponad stopni Celsjusza. Kena, znana również jako Kina, położona jest na wschodnim brzegu Nilu i jest dość popularnym miejscem z uwagi na znajdującą się w pobliżu bardzo dobrze zachowaną świątynię Dendera. Świątynia Dendera została zbudowana w epoce Ptolemeuszów i jest poświęcona bogini Hathor i jej synowi Horusowi. Kena może się również pochwalić mauzoleum Abd el-Rahima.
No dobra, powiem wam, Kena to jedno z tych dwóch miejsc, o których wspomniałem na początku mojej dzisiejszej relacji. Chciałbym ją odwiedzić w drodze powrotnej.
Dla tych, którym nie udało się usłyszeć, co powiedziałem, powtórzę, że Kena jest jednym z tych miejsc, o których wspomniałem na początku mojej relacji. Chciałbym ją odwiedzić w drodze powrotnej.
Dlaczego w odróżnieniu od Hurghady tu potrafi być tak pięknie i zielono? Przecież w Hurghadzie nie ma aż tak wysokich temperatur. Myślę, że cała tajemnica leży w tym korycie wody, które towarzyszy nam od Keny. Domyślam się, że możecie mieć już serdecznie dość, ale z drugiej strony istnieje duże prawdopodobieństwo, że to koryto wody będzie nam towarzyszyć aż do Luksoru. Jak widać, dojechałem, a taksówkarz zgarnął mnie, jak tylko wysiadłem z autobusu. Szczerze mówiąc, nie chciało mi się szukać alternatywnych metod przeprawy na zachodni brzeg Nilu i za uzgodnione pięćset funtów jadę do mojego hotelu. Za uzgodnione, ponieważ wyjściowym było siedemset. Jestem tu zaledwie od dwudziestu minut, a już daje się wyczuć pozytywną energię tego miasta. Może Mario z Ekwadoru miał rację, może powinienem trzymać się z dala od wód słonych i zadowolić rzekami i jeziorami.
Dzięki uprzejmości mojego taksówkarza mam już zaliczoną Dolinę Królów i świątynię Hatszepsut. Z daleka, bo z daleka, ale mam. Zatrzymał się również, abym mógł sfotografować kolosy Memnona. Właśnie dowiedziałem się, że za kilka minut będę w moim hotelu. Na pewno muszę wziąć prysznic i na pewno muszę naładować baterię w moich kamerach. A potem zobaczymy. Jestem już w hotelu i pokażę wam mój pokoik. <clears throat> Ja go już widziałem, ale zawsze po zameldowaniu pokazuję wam, gdzie będę mieszkał przez następne dwa dni i dwie noce. Niestety nie ma łazienki, no ale nie oczekujmy cudów. Ja za ten pokój zapłaciłem tysiąc funtów, czyli... A, przepraszam. Ja za ten pokój zapłaciłem pięćset funtów. To jest też dosyć przyjemne pomieszczenie. Ale łazienki wcale daleko nie mam. I z tego co widzę, to tutaj nikogo nie ma, także i tak łazienka będzie do mojej dyspozycji. Prysznic jest w osobnym pomieszczeniu. Jest i kuchnia, ale zdaje się, że na niewiele ona się przyda. Owszem, lodówka jest, ale czajnika ani kuchenki nie widzę. Tak więc domyślacie się, że ja uciekam. A z wami pożegnam się już dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i już dziś zapraszam na moją kolejną relację.